Chciałbym bardzo serdecznie zaprosić do udziału, do wysłuchania, do uczestniczenia, każdy na swój sposób, w wydarzeniu, które wydaje mi się szczególnie ciekawym, ProChrist w marcu. Myślę, że to może być bardzo ciekawa przygoda, nie tylko dla uczestników, ale także dla mówców. Mówcy będą bardzo różni, z różnych kościołów, z różnych środowisk. Tak jak miałem okazję z ogromną przyjemnością i radością poznać współbraci, z którymi będziemy razem głosić, będą reprezentować bardzo różne także osobowości. To może być bardzo ciekawe wydarzenie, ale przede wszystkim chcę gorąco zaprosić, żebyśmy mogli wspólnie spotkać Chrystusa w tym wydarzeniu, który jest najważniejszy i do którego musimy jednak, jeżeli chcemy przeżyć życie pełne i fajne i ciekawe, zdążać i razem z Nim w tym życiu podążać. Także bardzo gorąco zachęcam.